Oto wiadomości z gminy Nowogrodziec.
Najważniejsze wydarzenia ostatniego tygodnia, informacje dla mieszkańców i aktualności z naszych miejscowości.
W sobotę 20 września w Centrum Kultury i Sztuki Muza w Nowogrodźcu odbył się niezwykły koncert w ramach międzynarodowych spotkań z muzyką dawną. Na scenie wystąpił zespół Rokal Fuza, Radosław i Ryszard Dominik Dębińscy, prezentując średniowieczne i renesansowe brzmienia na autorskich opracowaniach i epokowych instrumentach. Publiczność mogła usłyszeć zarówno dynamiczne, jak i liryczne utwory, nagradzając artystów gromkimi brawami. To był koncert pełen historii, pasji i muzycznej magii. W niedzielę klasztor obronny w Nowogrodźcu wypełniły dźwięki fortepianu i muzyki Fryderyka Chopina w ramach koncertu Chopin en vacances. Publiczność mogła podziwiać mistrzowskie interpretacje Jehudy Prokopowicza i Andrzeja Wiercińskiego, którzy zachwycili recitalami pełnymi pasji i wirtuozerii. Koncert odbył się we współpracy z Fundacją Ziemia Dobrzyńska oraz Fundacją Twoje Dziedzictwo wspólnie z gminą i miastem Nowogrodziec. Zapraszamy do wysłuchania krótkiej interpretacji Jehudy Prokopowicza.
22 września podczas odbioru nowych boisk przy Szkole Podstawowej imienia Bolesława Chrobrego w Nowogrodźcu burmistrz Joanna Świder, zastępca Andrzej Drąg i pracownicy urzędu zauważyli przykrą sytuację. Mimo że obiekt nie został jeszcze oficjalnie odebrany, ktoś już zanieczyścił teren, uszkodził nawierzchnię i gasił niedopałki papierosów na nowej murawie. Inwestycja warta 816 tysięcy złotych, sfinansowana przez Fundusz Rozwoju Kultury Fizycznej i Turystyki oraz budżet gminy, będzie służyć dzieciom i całej społeczności, jeśli będziemy ją szanować. Apelujemy, dbajmy o wspólne dobro i reagujmy na akty wandalizmu, aby boiska mogły cieszyć nas przez wiele lat.
Burmistrz Nowogrodźca Joanna Świder spotkała się z komendantem powiatowym policji w Bolesławcu Tomaszem Jagielskim oraz komendantem komisariatu w Nowogrodźcu Łukaszem Baranowskim. Rozmowy dotyczyły poprawy bezpieczeństwa mieszkańców oraz bieżących potrzeb lokalnej policji. Podczas spotkania burmistrz przekazała komisariatowi 44 narkotesty typu Drug Wipe 6S o wartości ponad 5,5 tysiąca złotych, wspierające działania prewencyjne i interwencyjne. Bezpieczeństwo mieszkańców jest dla mnie priorytetem, podkreśla burmistrz. To element stałej współpracy samorządu z policją, mającej na celu ochronę porządku i spokoju w naszej gminie. Gmina i miasto Nowogrodziec wspólnie z powiatem bolesławieckim realizuje inwestycję Przebudowa drogi powiatowej w Nowogrodźcu. Prace obejmują dwa odcinki o łącznej długości około 650 metrów, a inwestorem jest powiat bolesławiecki przy wsparciu Zarządu Dróg Powiatowych. Koszt realizacji wynosi ponad 564 tysiące złotych, po połowie finansowany przez gminę i powiat. Zakończenie prac planowane jest do 30 listopada 2025 roku. Apelujemy do kierowców i mieszkańców o zachowanie szczególnej ostrożności i przepraszamy za utrudnienia.
Burmistrz Nowogrodźca Joanna Świder podpisała dwie umowy na przebudowę dróg dojazdowych do gruntów rolnych w Zaganiku i Milikowie. Prace obejmują roboty przygotowawcze, geodezyjne, budowę nawierzchni asfaltowej oraz uzupełnienie poboczy. Ich efektem będzie bezpieczniejszy i wygodniejszy dojazd do pól dla mieszkańców gminy. Również 24 września w Centrum Kultury i Sztuki Muza odbyło się spotkanie informacyjne z mieszkańcami, w którym uczestniczyli burmistrz Joanna Świder, zastępca burmistrza Andrzej Drąg oraz przedstawiciele kopalni Ołdrzychów i specjaliści z zakresu geologii, ochrony środowiska i planowania przestrzennego. Wyjaśniono kwestie związane z funkcjonowaniem kopalni, rozwiano wątpliwości dotyczące rzekomego składowania niebezpiecznych odpadów, a także omówiono zasady wydobycia, rekultywacji terenów i korzyści dla gminy. Druga część spotkania dotyczyła społecznej inicjatywy mieszkaniowej. Pierwsze mieszkania powstaną przy ulicy Jodłowej w Nowogrodźcu. 24 września w Nowogrodźcu odbyła się konferencja prasowa poświęcona budowie mostów w ciągu drogi wojewódzkiej nr 357.
W spotkaniu wzięli udział burmistrz Joanna Świder, zastępca Andrzej Drąg oraz radny Sejmiku Województwa Dolnośląskiego Andrzej Kretkowski. Nowy projekt mostów uwzględnia zagrożenia związane ze spiętrzaniem wody i zapewnia większe bezpieczeństwo. Najpierw powstaną mosty zastępcze, a potem nowe, wyższe i trwalsze konstrukcje. Nieraz trzeba poczekać, by zrobić coś lepiej i bezpieczniej, podkreślił radny Kretkowski. Burmistrz zaznaczyła, że inwestycja znacząco poprawi połączenie obu części gminy i bezpieczeństwo mieszkańców.
Gmina i miasto Nowogrodziec oraz Ochotnicza Straż Pożarna w Gierałtowie otrzymały dofinansowanie w wysokości 150 tysięcy złotych na zakup nowego auta pożarniczego. To ważne wsparcie, które zwiększy bezpieczeństwo mieszkańców i wzmocni możliwości działania strażaków ochotników. Gratulujemy OSP Gierałtów i dziękujemy Urzędowi Marszałkowskiemu Województwa Dolnośląskiego oraz marszałkowi Pawłowi Gancarzowi za zaangażowanie w poprawę bezpieczeństwa naszej gminy. Informujemy, że od 6 do 30 października Biblioteka Miejska w Nowogrodźcu będzie nieczynna. Powodem przerwy jest skontrum, czyli obowiązkowa kontrola i spis całego księgozbioru, prowadzone zgodnie z przepisami Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. W tym czasie zapraszamy do korzystania z naszych filii w Gościszowie, Gierałtowie i Wykrotach. Aktualne godziny otwarcia dostępne będą na stronie GCKiS oraz w mediach społecznościowych.
Teraz zrobimy przegląd wydarzeń, które czekają nas w najbliższych dniach.
Drodzy seniorzy gminy i miasta Nowogrodziec, już w niedzielę 12 października o godzinie 16:30 w Centrum Kultury i Sztuki Muza odbędzie się wyjątkowy koncert pod tytułem Płonie niebo, organizowany w ramach ogólnopolskiej akcji Weekend Seniora z Kulturą. Na scenie wystąpi Raisa Misztela, finalistka programu The Voice Senior, która swoim głosem i repertuarem polskiej oraz ukraińskiej muzyki estradowej zabierze nas w niezwykłą podróż. Wydarzenie objęła honorowym patronatem burmistrz Joanna Świder.
I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu lokalnych wiadomości Nowogrodźca. Dziękujemy, że byliście z nami. Bądźcie na bieżąco z tym, co dzieje się w naszej okolicy i pamiętajcie, to my wszyscy tworzymy tę gminę.